Uwaga, biorę udział w challenge'u mówienia przez minutę bez żadnych wypełniaczy i wydaje mi się, że może mi pójść dość dobrze. Zobaczymy, jak to się zestarzeje. Ale ja na co dzień zwracam na to uwagę, jak mówię, żeby mówić bez żadnych wypełniaczy, więc zobaczymy. Wydaje mi się, że najlepszą strategią na ten challenge jest mówienie po prostu o jakiejś kwestii, która nas interesuje, albo odpowiedzenie o jakiejś historii, która nam się zdarzyła, bo wtedy nie myślimy o tym, co mamy powiedzieć, tylko po prostu mówimy z głowy. Więc chyba odpowiem na takie najczęściej zadawane pytanie, czyli jak znalazłam sobie pracę zdalną, bo jest to super ciekawa kwestia, bo znalazłam to na TikToku. Pojawiła mi się laska, która po prostu punktowała wszystkie sposoby na zarabianie online i ja wybrałam sobie dwa, które najbardziej mnie po prostu interesowały. Napisałam do niej, jak sobie z tym wszystkim wystartować i okazało się, że właśnie ta dziewczyna z tymi sposobami sobie już działa, w tych sposobach sobie zarabia i e, okazało się, że współpracujemy do dzisiaj razem i do dzisiaj się tym zajmuję, a zajmuję się tradingiem i network marketingiem. Trading to jest działanie na rynkach finansowych i wiem, że teraz jest o tym pełno i wiem, że brzmi strasznie. Natomiast w tym momencie, w dwudziestym pierwszym wieku mamy takie narzędzia, że każdy, niezależnie od tego, czy ma pięć, dziesięć czy zero lat doświadczenia na wykresach, może z tego zarabiać, bo mamy dostęp właśnie do takich narzędzi, które w tym pomagają. Drugą umiejętnością, której stwierdziłam, że się nauczę, jest network marketing. Z tym akurat działam już trochę dłużej, bo od liceum. Natomiast miałam trochę małą taką przerwę na maturę właśnie, na rok maturalny i stwierdziłam, że jak znalazłam po maturze tego TikToka, to sobie spróbuję z tym na nowo i tak do, działam z tym wszystkim do dzisiaj. Minuta już minęła, więc dajcie znać w komentarzu, jak mi poszło. Mam nadzieję, że dobrze, bo nie pamiętam, <laughs> co mówię, bo mówię wszystko z głowy. Natomiast jeżeli interesuje Cię kwestia zarabiania online, to możesz się odezwać tutaj. Bardzo chętnie Ci pomogę, bardzo chętnie Ci przedstawię, jak to wszystko wygląda, bo jestem mega wdzięczna osobie, która nagrała takiego TikToka dwa lata temu, więc mam nadzieję, że mogę też komuś pomóc.